Hej, cześć, siema, z tej strony Asymetryczny, z kolejnym odcinku na moim kanale. I znowu widzimy się na moim serwerze, który założyłem ostatnio z moimi znajomymi. W sensie no dokładnie tutaj z Kackasem, bo on mi tutaj pomaga najbardziej ze wszystkich. No i przypominam o tym, że na serwer można sobie dołączyć, jak się chce. E, no i to jest ogólnie pierwszy dzień, a dokładniej to ranek po dniu, jak serwer wystartował. I jak widać, mamy tutaj paru ludzi, którzy no life'ą kompletnie, ale no, Kaskas to jest spoko morda, więc <laughs> naprawdę to, co on tutaj ogarnął już, to to jest w sumie dla mnie niemożliwe, bo mi by się nie chciało tyle w nocy siedzieć. No i patrzcie, ja na przykład sobie wczoraj przygotowałem Iron Secik, znalazłem diamentowy mieczyk w jakiejś skrzynce od kogoś, no i kilofa od niego dostałem, nie? Dzisiaj wchodzę na serwer, no i on mi mówi, że no siema krzywy, no zrobiłem ci seta prot trzy. Ja takie co? A on no nudziło mi się, no to masz. A ja no dobra, okej, dzięki, nie? Także ogólnie to naprawdę jestem mu wdzięczny. Mm, żeby nie było, żeby nie zdebalansować drużyn, to ja, e, Kacgas, Nessie i Nexer, jak wejdzie na serwer w końcu, to to będzie team admin. I to będzie drużyna, która będzie grała tak, że gramy G M zero cały czas, ale w momencie, kiedy są jakieś takie akcje, coś ten, to każdy z nas może sobie włączyć G M trzy i po prostu latamy za graczami, żeby e, sprawdzić ich, jak im tam ten, jak im zgromić, a czy nie oszukują, czy nie coś ten. Także ja wam teraz pokażę sobie wszystko ładnie. Lecę na spawna. E, no, także tutaj są wypisane wszystkie, wszystkie y, te, jak to się nazywa, wszystkie zasady, takie najważniejsze. Tutaj coś, o czym każdy musi wiedzieć, antylogout. W trakcie walki trwa piętnaście sekund, żeby ktoś się nie zdziwił, że nagle, kurde, nie wiem, że nagle walczy, walczy, nie, wychodzi i potem wraca, a tu nic i nie może nic zrobić. No to tak nie może być. Eee, tutaj przypominam o tych budowlach. Jak je wyślecie i nam się spodobają, my je, jak je nam zbudujecie na serwerze gdzieś na jakiejś działce specjalnej, to my je wam wkleimy. Eee, warpów jako tako nie ma, ponieważ ten, ponieważ ee, ten, ponieważ, ponieważ Eee, no zaburzały trochę tutaj rozgrywkę. Poczekaj chwilę, dobra. Ja tutaj przedstawiam jeszcze raz zasady.
Tak, tak.
Eee, i teraz tak, aktywna komenda to jest set home.
Ok.
Po prostu wpiszecie sobie set home i macie potem home home. Eee,
S, mam wioskę.
jaką?
E, Ciemne drewno, oak.
Ona jest jakoś na tysiąc siedemset.
sto.
A, dobra, bo myślę, że to jest ta, która nas plądrowała. Ja tam wszystkie marchewki zarąbałem.
Marki masz?
No chłopie, przecież trzydzieści sześć marchewek zarąbałem.
Ty gadasz.
No w skrzynce są.
Plądrowana, nie. A zabrali, zabrali jedzenie?
No to to jest ta moja. A, no i ogólnie to tutaj jak ten, wszystkie pytania tak jak jest napisane na Discordzie, jednym lub drugim.
No, nie ma nic w skrzynkach, są saplingi tylko.
No mówiłem, wszystko zarąbałem, co tam było. No i na priv do mnie można albo do Kacpra, nie? No to, to już nie ja pisałem, żeby nie było, nie? To, to tutaj nasz admin, w sensie no, moderator admin. No i tak, teksturpaki są dozwolone, e, mapki, minimapy też. Withery są wyłączone na razie, żeby nie było, bo byłoby z tym dużo grifowania, więc Wither będzie eventem na otwarcie endu. Potem za wykupienie bon-, bonu na niego. E, działa też R T P, spawn i set home, tak jak już było powiedziane, nie? Kolejna rzecz to wieśniaki jako tako nie zmieniły swoich, e, tych, e, handli. Tu oczywiście jest ta skrzynka dalej, nikt tu oczywiście nic nie zostawia, nie wiem dlaczego, ale dobra, kij z tym. E, no, wieśniaki nie zmieniły swoich tutaj handli, e, bo one mają ten, one mają mimo wszystko, no, ogarnięte rzeczy, nie? Czemu on tu jest? Ej, halo, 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 halo. Co on tam robił? No dobra, ale trudno. Aha, no tak, jak jedna osoba się traduje, to druga nie może. No, dziesięć bloków emeraldów i dwa bloki diamentu. No to, to trzeba będzie potem ogarnąć sobie, bo chciałbym tą motykę. To bym też w sumie kupił, jak, będę, jak będzie mnie stać, ale to jak mnie będzie stać dopiero. I teraz tak, tu jest N P C, co się wymienia za rudy. Znowu przypominam o nim, bo to jest naprawdę, naprawdę fajna sprawa.
E, ogólnie to najważniejszą rzeczą z tym netherite'em było takie coś, że po prostu nie chcieliśmy, żeby wszyscy od razu lecieli, nie? Ale ten, ale yy, no. Ale ludzie prosili, żeby otworzyć tego e, Nethera, no to musiałem go otworzyć, nie? No żeby nie było potem, że wszyscy proszą, wszyscy proszą, a ja tylko mówię, że nie i koniec, nie? E, dobra. Tutaj jeszcze my sobie na razie mamy tą naszą bazę. To z czasem sobie ust- wykupimy kuboida. Żeby nie było, że ten, żeby nie było, że coś jest nie tak. Ja już tutaj widzę błąd z tą ekspiarą. Ej, Kacper. Jesteś tam jeszcze?
No.
O, jesteś. Z tą ekspiarą, mordo, nie?
No, potrzebuję dwa diaksy na pół klatę.
To jest tak... <laughs> Jest taki problem z tą ekspiarą mały, wiesz? Ogólnie to tam by trzeba było dać trapdory, co nie tak na, drugi, na drugą kratkę nad pająkami, jak tutaj kończą się im ten.
Prawie.
Bo one sobie tam spierdzielają. Ta. Krowa, znaczy głowa krowy jest mega rzadka. To jest chyba zero przecinek dwa procent.
Gdzie jesteś? Tepnij się. Mam seta dla ciebie.
Jakiego seta?
No, netherite.
Ja pierdzielę.
<clears throat> Masz, bo ja mam już główkę. I teraz idę po mending klata.
Okej, okej. Właśnie, muszę zrobić jakieś trady.
Potrzebuję diaksy, bo mam, mam jedną sztabkę i potrzebuję trzy diaksy.
Okej, okej. Trzeba zrobić jakieś trade za ten, za... Za jak to się nazywa? Za mending właśnie, na tych wieśniakach. Tylko wiesz, taki jakiś fluj drogi. No, także to sobie można expić coś ten, a teraz zrobię slash R T P. Nie R T nawias, tylko R T P.
Wie, wioska jest zepsuta, nie?
Co jest zepsute?
A na tyle. Wioska zepsuta.
No wioski są, wiem, że popsute.
Bo kuboid nie, bo kuboid nie jest tam założony na końcu.
No to kij z tym, no nie założyłem kuboida, no to mój problem. Ty, ale ty tak wiesz, nie szasaj tym nederytem.
Mam jeszcze dwadzieścia. Ja no life'iem w nocy. Coś jeszcze chcesz wiedzieć?
Chodzi o to, że inni będą mieli.
Zobacz sobie moje statystyki wykopanych rzeczy, jak możesz.
Czekaj, ja nie wiem, gdzie to tam sprawdzić od kogoś, ale okej. Weź potem podeślij screena.
Właśnie na tym, na tabie, jak widzicie, no jest tu paru graczy cały czas jakiś. Eee, no i oczywiście trzeba byłoby ustawić e, ten licznik killi.
Tylko ki- kilo wam do dupy, bo F jeden.
A tam opowiadasz. Eee, no i ten, no i ogólnie to Kacper na razie ma topkę, bo zabił chyba już siedemnastu graczy, nie? Tak wiecie, tak w walce z nimi normalnej. No i naprawdę szacun dla chłopa, bo to jak porobił to wszystko, to to jest niemożliwe. Żeby nie było, e, dostęp do tego G M jeden ma tylko jak ja jestem na serwerze, więc e, no, nic tu nie jest cheatowane, bo to by było w sumie nie do, nie do zniesienia. E, no i powiedzcie też, czy ten mój tekstur pack wam się podoba, co mam aktualnie. Ja go pobrałem sobie z netu, tam na tym, na, e, na Twixach, na Vanilla Tweaks. E, no jak chcecie, mogę wam go wysłać e, na Discordzie w tym, w, w zipie, żebyście sobie go mogli pobrać i wtedy mogę wam go ten, możecie sobie go wgrać do Minecrafta, nie? To jest, myślę, że mega spoko opcja. Co się z tymi drzewami dzieje? <laughs> Jakieś takie naćpane są, dobra. Trudno z tym. Um, co ja chciałem jeszcze zrobić w sumie? Wiaderka z wodą nie mam, a w, w cholera. To było głupie w sumie, ale dobra, ja powiedzmy, że zaspany jestem, dopiero co wstałem tak naprawdę. E, no, także naprawdę mam nadzieję, że serwer wystartuje tak z większą ilością ludzi. I teraz uwaga, ten pan prawdopodobnie nie wie, jak się zarejestrować. To ja napiszę temu panu jak ten. Slash register. Piszecie hasło i piszecie hasło jeszcze raz, żeby je po, potentegować. Eee, tak się rejestruje. Tak się rejestruje. Panie Kulbot. Panie... Panie Kulbot. Dobra, mam nadzieję, że się chłopak zarejestruje normalnie i że ten. W ogóle powiedzcie mi, co sądzicie o tym drzewku, bo to w sumie takie moje, wiecie, pierwsze przygody z serwerami. I no tutaj to drzewko jest pierwszy raz takie budowane przeze mnie komendami. Więc jak, jak wam się podoba, to nie wiem, polajkujcie film, cokolwiek. Jak wam się nie podoba, to też polajkujcie film, ale to w sumie z tym możecie napisać na tym, na, na, w komentarzach, nie? No, także dzisiaj to był taki odcineczek taki wprowadzający. Na pewno będą jakieś takie dłuższe odcinki z eventów. Może w końcu uda mi się jakiegoś live odpalić. Ale to, to tak ten, to tak ogólnie to... No, tak różnie. Tutaj oczywiście, patrzcie, tu jest dżungla jakaś, nie? Bambusy, co nikt do nich nie ma dostępu, ale w sumie dżungla jest bardzo blisko taka ogólna.
O, no i tu macie taką latarnię, nie? Taką ładną, nie wiem, chyba jest jeszcze warp na nią, slash warp, latarnia. Nie ma, ale jest laboratorium, o. Zobaczmy, czy, czy ktoś tam siedzi, robi potki. No nikt nie siedzi, ale no, tutaj możecie sobie przyjść i zebrać poty, nie? W sensie tutaj robicie sobie potki i ten. Tak jak mówiłem, jak ktoś chce teksturpaka, to ja wam mogę myśleć, co jest.
Ogarniam właśnie sobie netherite'ową klatę z mendingiem.
Ja pierdzielę. Czekaj, to jest teraz tak, warp.
Shit.
Cały czas się trafiam to.
Ej, bo problem jest.
Jaki, co jest?
Bo muszę zwrócić item.
Jaki?
Zamiast klaty sobie drugi hełm z mendingiem.
Nie gadaj. Ale nie ma zwracania itemów, to jest problem. Chyba, że, ej, chyba, że Kacper, potem zrobimy coś takiego, że patrz. To piętro, nie? To drugie. Ej, mordo, to drugie piętro, nie?
No.
Można by zrobić, wiesz jak? Można by zrobić, że V I P, co nie? I tam wiesz, że wpłacasz sobie na przykład, nie wiem, dwa złote na rozwój serwera, albo nie wiem, pięć złotych na rozwój serwera, nie?
No. No.
Bo ja jednak trochę za to płacę.
No.
I ten, i po prostu możesz sobie ten, i tu sobie na przykład będziesz mógł wejść i sprzedać itemy, które kupiłeś, na to za co je kupiłeś. Co ty na to?
Kupię.
No to by miało i sens, i byłoby tak naprawdę free to play, tylko wspomagasz serwer.
Tylko na W F muszę bić.
Ale te F P S-y spadają. Właśnie, pokażę wam też to taką zapleczną część tego trochę. Tu ogólnie myślałem nad tym, żeby jednak w tym lesie zrobić jakieś takie spawnery, bo skoro i tak jesteście nieśmiertelni, nie? To moglibyście sobie tu łazić expić trochę, tak wiecie widzowie, no. Bądźmy sobie szczerzy, no expienie w Minecrafcie to jest mega żmudna rzecz. Jak się nie ma spawnera jakiegoś i ten, i nie ma się jak go zrobić, nie? No to tutaj sobie przychodzicie na przykład.
Ty, dobra, bo pan powiedział, że se mam grać.
A, no to git, mordo. Ja i tak zaraz skończę nagrywać, to wiesz.
Ale on dupia te budki.
Jak, jakie masz budki?
E, Feather Falling cztery i Fire Protection trzy.
Tam w tle twój nauczyciel gada.
Tak.
To pozdrów go ode mnie, zaproś go na serwer. Nie, ale serio mówię.
Jaki render distance na serwer?
Ej, chłopie, czaisz, że zgrifowali Grabkowi dom?
Mogę się tepnąć do ciebie?
Ta, tepaj do mnie. A no jak co my admini tak między sobą tepamy się po prostu przez ten, przez tepa, nie? A nie, że T P A, bo to jest po prostu dużo więcej czasu, skoro możemy to ten. Żeby nie było, ja tego nie zrobiłem, nie?
Do twojego domek?
Ta, to był jego domek, tu go zabiję wczoraj.
<laughs> Ja rado soja mamy, bo tu już byś nie żył.
Czaisz? Patrz. No wiem, ale patrz, chłopie. Tam jest spawn, nie?
On się zbudował tyle od spawna.
A on się zbudował tutaj.
<laughs>
Tylko wiesz, jak on pisze sobie komendy? Ja ci pokażę, jak on pisze komendy.
Nie, chłopie, ja już mam wszystko na tym. Ja jestem koksem, ja ci mówię.
Slash home. A on w ten sposób pisze, on w ten sposób pisze komendy, chłopie.
<laughs>
Także no, także troszeczkę bek, beka z niego, ale no, trzeba mu wybaczyć. Bo chłopak to tam trochę nie ogarnia.
Tak, mamy y, soja z gildią od Igora, bo ja mu daję netherite.
Ale ten sojusz taki chwilowy, nie?
Nie no, Igor spoko morda, zamek budują z Wiedźmina.
Co?
No.
No to dobra, no to okej. Ale to jest ta taka gildia tych kozaków, nie?
Nie. Z gildią kozaków wszystkich już pozabijałem, nawet Charlie'a.
To czekaj. A, czyli że oni po prostu chcą mieć z nami soja, żeby nie zdychać.
Nie, ja się z Igorem tak ugadałem, że mamy soja po prostu.
Dobra, ale on nie może być długoterminowy, bo to będzie zaburzało tą yy, gospodarkę serwera, wiesz?
A soja mam z nim zawsze, to jest mój przyjaciel.
Znaczy, no dobra, no to z nim se miej, ale tak nie z całym teamem, bo wiesz.
Ej, wpisz sobie slash gtool.
Czekaj, slash g tool, co to daje, bo nie pamiętam. Eee, jak to się pisało, mordo? Po prostu g tool? Ej.
Slash kit wpisz po prostu i powinno ci...
A, okej.
Gdzie mój mieczyk? Net? Jak się rozesrałem. Po drugie mam mieczyk Sharpness dwa.
Aha.
O, skrzynka jakaś.
Slash kit. Zobaczmy, co to jest. A, okej, no ale nie dostałem tego do kisty. Nie wiem, tu jest jeszcze parę błędów, widzowie, co to trzeba po prostu ponaprawiać. Na przykład jak stawiacie te, jak stawiacie skrzynki, nie? Pierwszy raz to może wam się pojawić e, ten. Pojawić e, kuboid. No i wtedy byście musieli zrobić coś takiego, że wpisujecie sobie slash claims remove. Bo to powinno wam usunąć wszystkie claimy, jakie wzięliście, nie? I to jest taki ten, taki rozwiązadło wszystkich problemów. A, no i z mojej głupoty widzieliście koordynaty nawet w trzech miejscach dzisiaj chyba. A jeżeli jeszcze nie widzieliście w trzech miejscach, to macie trzecie miejsce, w którym widać koordynaty.
No i muszę lecieć szybko farmić, żeby kupić sobie kuboid.
Co tu się stanęło?
Bo po wrzuceniu tego filmu dzisiaj to pewnie będzie przypał.
E, piecyki musimy mieć.
Dobra, widzowie, ja wam dziękuję za oglądanie. To jest taki, wiecie, taki wstępny odcinek tylko. Eee, więc no, ja wam dziękuję za oglądanie, życzę wam miłego dnia, miłego weekendu. Nie wiem, jak tam te obostrzenia na was wpłyną, ale na mnie na przykład i na Kacpra.
Ej, mam kolejne dwie osoby, Jaro.
O, git, super, zaproś ich. E, no, na mnie, na Kacpra i resztę teamu Taekwondo to trochę to wpłynie.
Otwieraj teraz z tobą mi się nie chce.
Ale no. Ja wam życzę miłego dnia, żeby te obostrzenia też na was jakoś tak nie wpływały mega bardzo. Poza tym, że nie wiem, tam z domu nie możecie wychodzić coś. No, dzięki za oglądanie. Cześć.